Witam, to będzie przegląd y, danych makro, które są według mnie istotne, które możemy pominąć intraday, nie wywołają ruchu, ani nie będą istotne swing tradingowo na dzień, na tydzień od trzeciego maja do siódmego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Na początek tylko tutaj będziemy na investing kropka com, prześledzimy poniedziałek, czy raczej chciałbym zwrócić na coś uwagę, a następnie przejdziemy do kalendarza na myfxbook kropka com. Dobra, do rzeczy. Wielka Brytania ma święto bankowe w poniedziałek, Japonia ma Dzień Konstytucji i Polska też ma Dzień Konstytucji w poniedziałek, trzeciego maja. Zważywszy na to, że święto bankowe ma Wielka Brytania, spodziewam się, że może być mniejsza płynność podczas sesji europejskiej na walutach. F T S E chyba będzie zamknięte, jeśli nie mylę. Indeks Wielkiej Brytanii, więc po prostu na sesji europejskiej może być wolniejszy ruch i nie mo-, może być mniejsza płynność. No i to tyle, jeśli chodzi o investing i przechodzimy na kalendarz z myfxbook kropka com. No i jedziemy z tymi danymi. Retail sales, czyli sprzedaż detaliczna miesiąc do miesiąca i rok do roku w Niemczech. Szczerze powiedziawszy, kompletnie wylane. Ten, myślę, że to w ogóle nie zmieni niczego w poglądzie E C B, czy tam Europejskiego Banku Centralnego lub też e, intraday, czy, czy też swing trading, więc te dane tutaj oni mają napisane medium i high, ja bym powiedział, że low, to tam naprawdę myślę, że to nawet nic nie zmieni, szczególnie w poniedziałek. Dobra, jedziemy dalej. Mamy P M I manufaktura. Chwila, zobaczmy tutaj. Czy to są wstępne? To jest koniec miesiąca, początek, to może być już te... To nie są wstępne. To są te prawdziwe, znaczy się poprawione, czy jakby tam mm, powiedzieć. Spodziewamy się po tych P M I-ach Hiszpania, Włochy, Francja, Niemcy. Spodziewamy się, że po prostu pojawią się takie dane jak, nie wiem, tydzień temu one chyba się pojawiły, czy więcej. Niczego tutaj bym nie oczekiwał. Po tych danych, no chyba że na DAX-ie to by się coś może wydarzyło. Jakieś ruchy intraday, żeby obserwować na samym euro, niekoniecznie.
bo mieliśmy już dane wstępne P M I, więc wiemy, czego się spodziewać. Wygląda na to, że w strefie euro pojawi się podwójny dołek z recesją, czy jakoś tak, double dip recession, jakoś tak to napisane było. Ja bym się nie zgodził, że będzie jeden dołek, będzie drugi dołek i wtedy może się wygrzebią z tego, jeśli chodzi o strefę euro. Więc P M I dla samej waluty euro w poniedziałek mogą okazać się nieistotne według mnie. A jeśli chodzi o indeks DAX na przykład, no to może by się coś wydarzyło, ale zważywszy na to, że mamy już dane wstępne już za nami, no to myślę, że te dane po prostu też zostaną pominięte przez rynek i o tak, no nic się nie zmieniło, no to fajnie i lecimy dalej. I myślę, że intraday nie ma się co przejmować P M I-ami swing tradingowo, czy to nam bierze jakiegoś większego znaczenia. Myślę, że nie, szczerze powiedziawszy. Myślę, że nie, że się E C B tam jakoś się nie obejrzy specjalnie, znaczy się zerknie na to i no są jakie są te dane, ale oni będą dalej myśleć po swojemu. Podług jednego raportu danych oni od razu nic nie zmienią. No dobra, jedziemy dalej. Tutaj mamy jeszcze man-, Markit Manufaktura, P M I z Ameryki, I S M-y, manufaktura i tak dalej. No ja myślę, że jeśli chodzi o I S M-y, no to będzie pewnie no, Employment Index, to będzie intraday mogło być ważne dla tej I S M, dla dolara amerykańskiego, czy swing tradingowo to nie, intraday tak, bo będzie to przedsmak przed N F P, które pewnie będą w piątek, jak się nie mylę, i będzie chodziło o rynek pracy, na który zwraca uwagę oczywiście Fed, a tutaj jest jeden z ich Fed, Powell będzie przemawiał. Myślę, że on nic nie zmieni swojego retoryki, typu będzie optymistyczny, że o, fajne dane, fajnie, fajnie, ale myślimy, że to jest niestety przejściowe i dalej będą napierać na to, że bezrobocie musi spaść, więcej miejsc pracy i tak dalej i chcą zobaczyć więcej poprawy w gospodarce, zanim zaczną zmieniać swój pogląd na temat stóp procentowych w Ameryce i będą chcieli zacząć podnosić, czy też ukracać skup aktywów. Więc myślę, że on nic nie zmieni. A jeśli chodzi o I S M-y, no to intraday bym to obserwował na dolara amerykańskiego, czy się nie wydarzy jakiś ruch wart zainteresowania. Dobra, jedziemy do wtorku. We wtorek mamy eksport, import i pożyczki dla domów. To nie bardzo, bo R B A Interest Rate Decision, czyli oprocentowanie stóp procentowych w Australii i statement. No nas będzie bardziej interesować oczywiście to, co oni tam napiszą w tym statemencie, w tym oświadczeniu, jak tam się zapatruje mm, R B A na dolara australijskiego i czy będą chcieli w końcu podnosić te stopy, czy widzą optymistycznie, pesymistycznie, czy jest tak neutralnie jak ostatnio zdaje się. I nie chcą obniżać, nie chcą podnosić stóp. No zobaczymy, co oni napiszą w tym statemencie. Tutaj jak widać oczekujemy tego, że zostawią stopy procentowe tak jak są. No dobra, to swing tradingowo na pewno będzie to istotne. Intraday też mogłoby wywołać jakiś ruch. Wszystko zależy od tego, co oni napiszą w tym oświadczeniu R B A statement, dlatego na Australijczyka bym uważał. szósta trzydzieści we wtorek. Jedziemy dalej z wtorkowymi danymi. Mam Market, man, Markit Manufakturia P M I. E, te dane są już tylko oficjalne, nie są wstępne, więc myślę, że nic nie zmienią na funcie, ewentualnie może coś tam się ruszy, chociaż wątpię na F T S E we wtorek. Mm, jedziemy dalej. Eksport, import nie bardzo, jeśli chodzi o Kanadę. Tutaj też nie bardzo. Myślę, że te dane z Ameryki coś zmieniły. R B N Z Financial Stability Report nie. Mm, to jest Australia? Nie, Nowa Zelandia. Nowa Zelandia i dane z bezrobociu, zatrudnieniu i tak dalej. Intraday na pewno to coś zmieni, czy w dłuższym terminie typu swing trading. No myślę, że mogłoby też coś zmienić. Na pewno będzie R B N Z patrzeć na to, jak tam rynek pracy w Wielkiej y, Nowej Zelandii się sprawuje, a nie dość tego mamy jeszcze piętnaście minut później przemówienie Governor Orr, więc na pewno będzie tutaj coś ciekawego mogło się wydarzyć intraday. Na pewno będzie mogło bujnąć na Nowozelandczyków w nocy, jeśli on powie coś ciekawego. No i swing tradingowo na pewno też będziemy musieli przeglądać uważnie, czy on coś tam nie zmienił czasami mm, swojego podejścia do polityki monetarnej i czasami nie widzą, że może jednak Nowa Zelandia wkrótce już niedługo będzie wychodzić z tego covidowego shitu mm, obronną ręką i może będą podnosić lub normalizować stopy procentowe. Więc na pewno swing tradingowo.
Na pewno swing tradingowo to powinniśmy mieć na uwadze i intraday też. I znowu mamy Markit P M I Service tym razem. Możemy to wsadzić, tak jak ostatnio, jeśli chodzi o walutę. To myślę, że nic to nie zmieni. Jeśli chodzi o, o indeks, no to myślę, że może się jakiś ruch wydarzyć, ale myślę, że skoro mamy już wcześniejsze dane, no to te po prostu nic nie zmienią. Jedziemy dalej. A D P Employment, no i mają high, no to jest przedsmak przed danymi z Ameryki, jeśli chodzi o bezrobocie, czyli N F P i rynek pracy, więc myślę, że te dane tutaj, to oni mają napisane high, ja bym tu ustawił tam medium low, to jest naprawdę, to jest jak przystawka przed daniem głównym. Nic to nie zmieni ani swing tradingowo, może ewentualnie intraday kilka pipsów się ruszy w tam czy nazad. Według mnie Markit Service P M I Composite i to nas już nie bardzo będzie interesować, chyba że dla indeksów S and P czy jakoś tak amerykańskich. I S M-y, no kolejny przedsmak przed, przed, jak to się nazywa, N F P w piątek, więc myślę, że intraday będą to mogły być istotne dane. Tak mi z doświadczenia podpowiada, że czasami jak tutaj to powiedzmy przeskoczą ostatnie najlepsze dane i wyskoczą jeszcze wyżej, no to <laughs> będzie można oglądać fajne ruchy na U S D. Jeśli wypadną z kolei mniej więcej według prognozy i poprzednich, no to nie bardzo się będzie czym tam podniecać. E, dobra, czwartek. Markit Service P M I, no to low, no to faktycznie low. R B A, D B L Speech, no ja bym go obserwował, co on powie na temat tego polityki monetarnej. I co tam się zmieniło, może im się zmieni jakieś podejście, czy jakiś komentarz padnie ciekawy. Na pewno będzie to interesujące intraday. Powinniśmy mieć to na uwadze. W zależności od tego, co powie, może być też swing tradingowo ciekawe. Także intraday swing trading powinniśmy wiedzieć, że takie coś jest i mieć na to uwagę, zwrócić. Sprzedaż detaliczna miesiąc do miesiąca, rok do roku w Unii Europejskiej. Możemy ją olać według mnie. Nic to nie zmieni ani swing tradingowo, ani też intraday według mnie na walucie euro. Mm, o, tutaj jest, widzę, Bank Anglii będzie głosował na temat podwyżek lub ucinania stóp procentowych oraz wyda swoje oświadczenie na temat polityki monetarnej. No, bardzo ciekawe. To będzie na pewno swing tradingowo bardzo ważne.
Te dane o trzynastej w czwartek to będzie dla funta intraday i swing trading bardzo ważne. Ostatnio z tego, co mówili nam Bank Anglii, no to powiedzieli wprost, że polityka monetarna w Banku Anglii będzie utrzymywana luźno i będą się dostosowywać do tego, co będą widzieć, że się dzieje w kraju, w gospodarce i na świecie i tak dalej. No, jestem ciekaw, czy teraz może pójdą w krok za Bankiem Kanady i powiedzą, wiecie co, jest na tyle dobrze, że będziemy ograniczać to Q E, czy tam quantitative easing, czy dodruk pieniądza, przestaniemy skupować obligacje i tak dalej, bo widzimy, że wychodzimy z tego covidowego e, problemu obronną ręką i wtedy to byłby sygnał naprawdę do niezłego kupna dla funta. Jeśli jednak utrzymają swoją ostatnią, e, po, ostatnie zdanie i tak jak mówili, że będą utrzymywać dalej politykę monetarną luźno i będą wskazywać na tutaj takie problemy, tam takie pozytywne rzeczy, tutaj takie negatywne i utrzymają się neutralnie, no to nie będzie to duży event. No będziemy bardzo uważnie czytać to, ten raport z polityki monetarnej i będziemy patrzeć na pewno na samym początku na to, czy ktoś chciał, żeby stopy procentowe były podniesione, czy też obniżone. Także intraday swing trading bardzo ważne dane dla Banku Anglii. Następnie będzie jeszcze pół godziny później przemówienie Baileya, które na pewno też się przyda, znaczy się przyda, no będzie istotny intraday czy swing trading, jego komentarze mogą <laughs> zawiać na funcie, mogą sprawić spore ruchy w jedną albo w drugą stronę, w zależności od tego, co on powie, więc intraday swing trading na pewno będzie to istotne. <clears throat> Hmm. Tutaj mamy znowu przedsmak przed danymi N F P, jeśli chodzi o rynek pracy dla Ameryki. Oni mają napisane high. Ja myślę, że medium, może low. Nie spodziewałbym się dużego tutaj ruchu na intraday, przynajmniej na <clears throat> dolarze amerykańskim. A uważam, że na swing tradingowo to też tam nic się nie zmieni. Fed Williams Speech, no medium, no zobaczymy, co on powie. Miejmy to na uwadze intraday czy swing tradingowo. Jeden człowiek. Dobra, ucięło mi nagrywanie. Była mowa o e, Fed Williams Speech. E, no tak jak mówiłem, jeden członek Fedu to za mało, ale intraday jego komentarze mogłyby, nie musiały zachwiać na rynku. Swing tradingowo niekoniecznie sądzę, żeby coś to zmieniło. Jest już piątek.
Mamy R B A Monetary Policy Statement, czyli minutki z posiedzenia R B A. Na pewno będzie to istotne dla swing tradingowe. Intraday też mogłoby coś zmienić, w zależności od tego, co znajdziemy w tych minutkach. O trzeciej trzydzieści w nocy. No, powodzenia życzę. E, dobra, jedziemy dalej. Francja, Non-Farm Payrolls. O, tak, tak jak mówiłem. Są, zdaje się. A, moje, e, godzinowe zarobki Amerykanów miesiąc do miesiąca. Jeszcze zerknę na tutaj, czy może oni to źle opisali. Może mi się coś tutaj źle widzi. Nie, no jest, jak mordę strzelił, stopa bezrobocia jest. Przeciętne godzinowe wynagrodzenie. No to są N F P, jak się nie mylę, tak? Niech mnie ktoś poprawi w komentarzach. <laughs> No dobra, mniejsza z tym w komentarzach. Chodzi o to, że te dane hmm, miesiąc do miesiąca, e, uczestnictwo w rynku pracy, zatrudnienie i tak dalej, non-farm payrolls oczywiście. Wszystko będzie istotne dla dolara, jeśli chodzi w perspektywie intraday. Swing tradingowo niekoniecznie, no bo co prawda Fed przygląda się rynkowi pracy w Ameryce i mówi, że nadal jest za duże bezrobocie, a rynek pracy jest chwiejny. Teraz mamy, tak jak gdzieś tutaj jest to dziewięćset szesnaście K czy dziewięćset pięćdziesiąt K stworzonych nowych miejsc pracy, a za chwilę mamy pięćset czy ileś, no jeszcze zobaczcie na to. Minus dwadzieścia, plus dwa, cztery osiemset, sześćset, no, <laughs> no skacze, nie? Jeśli chodzi o miejsca pracy i tak dalej, więc do rzeczy intraday, non-farm payrolls, unemployment i godzinowe zarobki miesiąc do miesiąca. To będzie ważne dla U S A intraday. Swing tradingowo niekoniecznie. Myślę, że się to przełoży na od razu jeden raport na, na spojrzenie Fedu w długim terminie. Jeśli chodzi jeszcze O kanadyjskiego dolara mamy tutaj uczestnictwo w rynku pracy, rok do roku, wynagrodzenie chyba godzinowe, to nie bardzo, ale uczestnictwo w rynku pracy będzie istotne dla Kanadyjczyka. To będzie istotne dla Kanadyjczyka oczywiście. I to będzie istotne dla Kanadyjczyka. Jeśli te dane się poprawią, no to Kanadyjczyk znowu dostanie kopa w piątek, jeśli chodzi o moc. I dlaczego uważamy, że powinniśmy kupować Kanadyjczyka, więc intraday dane z rynku pracy, jeśli chodzi o Kanadyjczyka, mogą być, będą istotne według mnie. Niekoniecznie swing tradingowo. Znaczy się będzie to tam niewiele zmieniało w swing tradingu według mnie, ale jeśli chodzi o, o intraday, to tak. No jeszcze zapomniałem tutaj coś wrzucić odnośnie tej ropy. Gdzie oni to mieli? Natural Gas Storage. O, rety, to było chyba w czwartek. Odnośnie ropy. Tu tego nie mają w ogóle napisane. No. Ja o szesnastej trzydzieści. Cushing. No to są te dane odnośnie ropy. Zobaczymy, co się wydarzy w ropie po tych danych tym razem, jeśli chodzi o ropę w dzień środa. Tak, w środę są zawsze te dane. Więc jeśli chodzi o ropę, no to zobaczcie na dane w ropę w środę, czy się coś tam czasami nie wydarzy, bo ostatnio gdzieś tutaj zostawiłem otwartą stronę. O, dodałem tu na Discordzie ten artykuł ropa w dół, OPEC decyduje się na zwiększenie dostaw, mimo że liczba przypadków COVID wciąż rośnie, więc jest ciekawie. W skrócie, jeśli chodzi o ropę, no to na długi termin powinno teoretycznie rosnąć, no ale zapraszam sobie do przeczytania tego tam artykułu na Investing. Na Twitterze też chyba podałem jeden czy dwa artykuły takiej jednej pani, która dobrze zna się na rynku ropy. Tylko że po angielsku, no dobra, nie będę już tam owijał w bawełnę. Co chciałem mówić? To będzie wszystko, jeśli chodzi o kalendarz makroekonomiczny na tydzień trzeci do siódmego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dziękuję za oglądanie mojego przeglądu danych makro. Mam nadzieję, że się przydają. Jeśli tak, no to daj łapkę do góry. Jeśli Ci się podobał filmik, subskrybuj, jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów. Jeśli masz jakieś pytania, pomysły, sugestie, cokolwiek do napisania, no to pisz w sekcji komentarzy. Komentarze zawsze mile widziane. Dzięki za oglądanie i do następnego filmu. Narka.